Dzień pierwszy trzydniowej nowenny do świętego Andrzeja Boboli w intencji Polski. Święty Andrzeju Bobolo, któryś tak ukochał Pana naszego Jezusa Chrystusa, że od młodości poświęciwszy się na Jego służbę, całkowicie oddałeś się zjednywaniu dlań dusz, przykładem życia i słowem, nie szczędząc żadnych trudów, aż wreszcie śmiercią męczeńską zakończyłeś swój apostolski żywot wśród najdro- najsroższych katuszy. Błagamy Cię przez Twe zasługi u Boga i miłość, jaką ku Niemu pałałeś. Wyjednaj nam łaskę, tak bardzo przez nas upragnioną, mianowicie mądrego wyboru prezydenta Polski, tak żeby Twoja wola się wypełniła przez życie człowieka, którego wybierzemy na to, żeby przewodził naszemu krajowi. A przede wszystkim, abyśmy żyli i umierali w zjednoczeniu z sercem Jezusa i Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami, Polakami. Amen.